Cześć, tutaj MyHobbyShop. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj jest dość nietypowy odcinek, bo będę pokazywała wszystkie moje włóczki i szydełka, jakie mam. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od włóczek The Squishy Yarn. A więc tu są moje wszystkie włóczki z tej firmy. Miałam ich więcej, ale już je wykorzystałam do maskotek. I ogólnie bardzo, bardzo polecam te włóczki, bo są strasznie fajne. Nie są niestety zbyt tanie, lecz bardzo fajnie się z nich robi. Nie kulkują się pluszaki po zrobieniu, nie mechacą, są bardzo fajne. I te włóczki są zrobione z wełny z alpaki, więc naprawdę są superowe i bardzo, bardzo je polecam. Kolejnymi włóczkami są takie cienkie Himalaje. Są to takie Himalajki, dokładnej nazwy nie pamiętam, gdzieś Wam tu wkleję. I jest to włóczka, która serio jest cudowna. Ja uwielbiam tą włóczkę, jedna z najlepszych cienkich włóczek, jakie serio kiedykolwiek miałam. Mam je tylko dwie niestety, żółtą i białą, bo na razie nie potrzebuję jakby kupować sobie więcej. Na razie mi starczą jeszcze moje inne włóczki. I są po prostu super. Ich cena jest trochę dość wysoka, bo kosztowały około piętnaście złotych. Dokładną cenę Wam też wrzucę. Ale naprawdę robi się z nich super. Dla początkujących są super, bo widać dokładnie każdy półsłupek czy oczko, cokolwiek co zrobicie. Wszystko pięknie wygląda i mega, mega polecam te włóczki. Moja już jest w takim trochę stanie złym, bo już używałam jej dużo i ją zwinęłam z powrotem. Lecz naprawdę bardzo, bardzo polecam te włóczki i to są jedne właśnie z najlepszych włóczek, jakie kiedykolwiek miałam. Kolejną włóczką, a no włóczkami, bo mam je dwie w sumie, są YarnArt Jeans. Wiele osób poleca te włóczki, mówią, że są superowe, bardzo im się podobają i w ogóle. Lecz dla mnie one są spoko, ale są dla mnie zbyt drogie, tak nie wiem, dość sporo kosztują jak na takie cienkie włóczki. O wiele lepsze są włóczki kocurek dla mnie. Są spoko dla początkujących, no i po prostu są fajne dla wszystkich. Ale ja wolę te kocurek. Kolejnymi włóczkami są takie białe, biało-kremowe włóczki. W sumie to ja nawet nie wiem, skąd je mam, nie wiem, z jakiej są firmy. Jedyne co znalazłam, to taka włóczka w takim opakowaniu. Trochę już jest po przejściach, ale jednak coś widać. Nawet nie ma żadnej nazwy. Jak znacie tą firmę i wiecie, co to za włóczki, to koniecznie mi napiszcie w komentarzu, chętnie się dowiem. I ogólnie z nich się robi fajnie, lecz to jest trudne, bo nie da się z nich, znaczy da się, ale to jest mega trudne, zacisnąć magiczne kółko. Sama nie dawałam rady, ale za jakimś cudem mi się udało. Trudno się z nich robi, lecz efekt końcowy maskotek z tej włóczki jest naprawdę fajny. Mam ich dość sporo, więc na pewno wykorzystam na jakąś większą maskotkę. Lecz jeszcze sama nie wiem na co i po prostu zobaczę.
Kolejne włóczki to są włóczki Steadiego. Jest ich bardzo dużo i każda jest w sumie inna, więc po kolei będę o każdej jednej opowiadać. Więc na początku mamy włóczki Soft Fitter. Są to oczywiście włóczki Steadiego i one były bardzo tanie jak na takie włóczki. Mają one aż pięćdziesiąt metrów i kosztowały tylko pięć złotych, więc naprawdę są mega spoko. Jedne z najlepszych włóczek Steadiego według mnie. Lecz trudno się z nich szydełkuje, bo zobaczcie. Jest to taka jakby niteczka, która jest włochata. Kupiłam je z myślą, że zrobię z nich flaminga. I kupiłam specjalnie trzy, bo chciałam, żeby ten flaming był trochę większy, bo jednak pięćdziesiąt metrów na maskotkę nie, raczej nie starczy. Lecz nadal się nie wzięłam za tego flaminga i tak jakoś wyszło. Może kiedyś go zrobię, może nie. Mam włóczki, więc jest już coś. I dla początkujących tych włóczek nie polecam, bo mega trudno się z nich robi. Ale jako takie zwyczajne włóczki, na przykład na flaminga, tak jak ja będę robiła, są mega spoko. Jako następne mamy takie mięciusie włóczki Steadiego, które jak, na, jak kupujecie w Tedim włóczki, to musicie je znać. To są włóczki, które są najczęściej spotykane w Tedim. Mają taką dziwną nazwę Mary, nie wiem sama jak to się wymawia. Mają one dwadzieścia pięć metrów. Nie są drogie, bo kosztują też tylko pięć złotych, lecz z takiej jednej włóczki jakiejś maskotki większej nie zrobicie, bo jest to po prostu za mało. Mi osobiście nie starczy nigdy tej włóczki. Jest spoko, ale na większe rzeczy, takie mega większe. No i mi po prostu tak, nie wiem, niewygodnie się robi z tej włóczki, tak nie przepadam aż tak za nią. Mimo że nie jest taka droga i w ogóle, ale po prostu mam wrażenie, że, po, że to jest taka jakby grubsza Himalaja, która nie wyszła. No i mi osobiście ta włóczka się tak średnio podoba. Jest oczywiście dla początkujących, można z niej robić, jak się już potrafi ze zwyczajne magiczne kółko i w ogóle to nie ma żadnego trudu, żeby zrobić z tej włóczki, ale po prostu mi nie przypadła do gustu. Już ostatnimi włóczkami Steadiego, jakie mam, są takie w sumie trochę zmieszane, bo już zmieszałam je i są takie różniejsze. Jest taka cienka grubsza i cienka, cienka, nie wiem. Tutaj macie cieńsze, a tutaj macie grubsze. I wszystkie są z Tediego. I ogólnie jako włóczki to mega je polecam. Jedynie ta, nie wiem co z niej zrobić, bo też jest taka trochę sznurkowata, jak tamte poprzednie, taka tylko że trochę cieńsza. I po prostu mi się nie podoba, lecz z, res- z reszty robiłam. I strasznie, ale to strasznie podobają mi się te włóczki. To jakiś cicik, to nie jest nic różowego na niej. Takie szare one są. One mają aż sto pięćdziesiąt metrów i kosztują jedyne pięć złotych. Więc to jest serio najlepsza cena na świecie <laughs> według mnie za taką włóczkę. I są właśnie różne kolory tych włóczek. Z tego co pamiętam, wtedy ich było paru, parę. I dla początkujących według mnie są spoko, są w ogóle spoko na robienie czegokolwiek, breloczki, jakieś większe, bardziej czasochłonne pluszaki też są super. I po prostu mega polecam te włóczki.
Zapomniałam jeszcze powiedzieć o tej włóczce, o której mówiłam, że jest taka bardziej sznurkowata, jest kolorowa, trochę wygląda, jakby była brudna, lecz to jest specjalnie, ona jest tak zrobiona. Takimi kolorami. Kosztowała aż piętnaście złotych, ma sto sześćdziesiąt trzy metry, no nie jest to niby tak mało, ale ja nie wiem totalnie, co zrobię z tej włóczki. Jak macie jakieś pomysły, to napiszcie mi w komentarzu, bo ja nie wiem, co mam z niej zrobić. I no, według mnie nadaje się dla początkujących, bo jednak niby jest takim sznurkiem, ale trochę cieńszym, więc jednak się z niej robi trochę jak z tych zwyczajnych włóczek. I napiszcie, jak Wam się podoba, bo mi po prostu mi się nie podoba. Kolejnymi włóczkami są włóczki Kocurek. To są jedne z najlepszych cienkich włóczek, jakie kiedykolwiek miałam. Wcale nie są drogie, mają bardzo dużo metrów, bo aż pięćset dwadzieścia, więc za taką cenę to jest po prostu super. Bardzo wygodnie się z nich robi, robię z nich breloczki, koniki i różne rzeczy. I po prostu je polecam. Chyba już wiecie, co to są za włóczki. Są to włóczki, z których najczęściej szydełkuję, co chwilę o nich wspominam, polecam je i w ogóle. Tak, to są włóczki Himalaya Dolphin Baby. Nie są one zbyt tanie, bo co chwilę drożeją coraz bardziej. Jak zaczynałam szydełkować, czyli to było w tamtym roku w październiku, czyli październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to jeszcze kosztowały dwanaście osiemdziesiąt. Teraz kosztują już chyba prawie piętnaście czy prawie szesnaście złotych, więc to jest naprawdę dużo jak na takie włóczki. Mają aż sto dwadzieścia sześć metrów. Polecam je nawet dla początkujących, bo ja zaczynałam z tych włóczek i są naprawdę super. Nic dodać, nic ująć, naprawdę mega lubię te włóczki i super się nadają na mięciusie, milusie, pluszaki. Kolejnymi włóczkami, w sumie to nie są ostatnie włóczki, bo mam jeszcze parę takich, bo o nich nic, totalnie nic nie wiem. Nie wiem, jaką mają nazwę, nie wiem, skąd są, nic o nich nie wiem. Czasami z nich szydełkuję, są spoko, ale nic wam niestety o nich nie powiem. Bo widzicie w sumie, w jakim są stanie, są dość poplątane, są tam powrzucane. Kiedy, obiecuję wam, kiedyś to posprzątam, rozplączę je tam trochę poodcinam i w ogóle. No i po prostu mam problem, bo nie wiem, skąd są, ani nic o nich nie wiem, więc nie mogę wam nic o nich powiedzieć. Skoro włóczki już były, to teraz czas na szydełka. Szydełek mam w sumie szesnaście. Niektóre rozmiary mi się powtarzają, bo albo kupiłam zestaw i dostałam taki sam, albo dostałam od obserwatorki jakieś szydełka, ale to naprawdę mega się przydaje nawet czasami, że mam takie same rozmiary, bo niektóre szydełka na przykład mam spakowane do plecaka, inne używam w domu, a inne gdzieś na wyjazd biorę. I czasem po prostu zostają w tym plecaku lub gdzieś i potrzebuję na szybko jakiś ten sam rozmiar i bardzo mi się przydają, nawet jak są takie same. I teraz Wam pokażę wszystkie po kolei od najmniejszego do największego szydełka. Więc najpierw mam takie pięć szydełek. Te dwa mają po dwa milimetry.
Te to są, to jest dwa i pół, to jest trzy i to też jest tutaj trzy i pół. Więc jest dwa i pół, trzy, trzy i pół, tak się prezentują te szydełka. Szydełka możecie zakupić w Pasmanterii i jeszcze na Sheinie są. Lecz ja mam to jedno z Sheina i wykrzywiło mi się. Ja nie wiem, czy wy to widzicie, ale podczas jakby szydełkowania nim, to ono mi się tak wykrzywiło. Jest trochę w lewo pochylone. Nie wiem, czy to widać, ale nie wiem, według mnie ma słabą jakość trochę. Tutaj to ja mam trzy czwórki i jedno cztery i pół. Kolejne to tutaj mam pięć, pięć i pół oraz pięć i pół. Tutaj są piąteczki same. Następne to tutaj mam sześć milimetrów, tutaj mam siedem milimetrów i największe szydełko, jakie posiadam, to jest dwanaście milimetrów. Szczerze, jeszcze nigdy nic z niego nie szydełkowałam. Nie mam żadnej włóczki tak grubej, żebym z tego zrobiła. Ale nie wiem, ła, może kiedyś będę miała, może kiedyś coś z tego zrobię. Ale na pewno to będzie ciekawe, bo takiego grubego szydełka to jeszcze nigdy nie miałam. Niestety nie zmieściły mi się naraz wszystkie włóczki w kadrze, więc mam tyle, ile pokazałam tutaj. I jeżeli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I koniecznie napiszcie w komentarzu, czy taki filmik Wam się podobał, bo jest to filmik innego typu, jeszcze nigdy takiego nie nagrywałam. Zawsze wrzucam tutoriale, więc to jest taki inny filmik i no, napiszcie, czy Wam się podobał, czy nagrywać też takie. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!